Proszę bardzo. Oto śniadanie moich ślimaków, które zostało z y, poprzedniego dnia od żółwi. Tyle zostaje od żółwi jedzenia. To, co zostawią żółwie, ląduje po prostu u ślimaków. One to sobie yy, zjadają. I tak to wygląda. Oczywiście normalnie ślimaki żerują, jak wiemy, wieczorem, ale że teraz, o proszę bardzo, ale że teraz je tutaj yy, zbudziłam, no to zaczęły się też budzić. Bo oczywiście je ruszyłam, więc zakłóciłam im spokój, że tak powiem, ale nic nie szkodzi, one dalej będą sobie żyć swoim życiem, a ja będę swoje życie kontynuować. Na razie na tyle i do następnego filmu.